Uprawa słoneczników to całe jego życie. Ten kastylijski rolnik ma już siedemdziesiąt pięć lat. Od dawna powinien być na emeryturze. Woli pozostać anonimowy. Nadal pracuje, choć pobiera rentę, a to w Hiszpanii jest zabronione.
La pensión no te llega para nada, con quinientos y pico de euros, pues yo creo que no puede vivir nadie, pero claro, menos pues, pues el que...
Sama renta nie wystarczy. Dostaje około pięciuset euro. Z tego nie da się wyżyć. Trzeba do tego jeszcze dorobić. Dzięki pracy dorabia drugie pięćset euro, ale w podeszłym wieku praca jest dla niego coraz trudniejsza. Na robotników go nie stać, a synowie mieszkają w Madrycie. Małe gospodarstwa rolne to typowy hiszpański krajobraz. Z rolnictwa utrzymywało się niegdyś prawie milion hiszpańskich emerytów i rencistów. Wielu z nich pracuje nadal. Nie mają wyjścia. Hiszpańskie związki zawodowe już od dawna domagają się podwyższenia świadczeń dla rolników.
Las cosas ya no son como hace veinte años.
Dzisiejsza sytuacja rolników jest nieco inna niż przed czterdziestu laty.
Hace veinte años la gente en los pueblos vivía con mucho, mucho menos dinero que ahora.
Wówczas można było na wsi wyżyć nawet za małe pieniądze. Teraz wieś ma te same potrzeby co miasto.
Ahora el que más o el que menos tiene unas necesidades como cualquier persona de la capital.
Toma, ven, toma, toma. Ven, guapa, ven, ven.
Antonio zrezygnował w ogóle ze swej małej państwowej renty.
Toma, ven.
Żyje z własnych dochodów, z hodowli zwierząt.
Bueno, bueno.
Ma już sześćdziesiąt siedem lat i płaci za to bardzo wysoką cenę.
El trabajo es muy duro, que pasas noches sin dormir, para atendiendo los, los partos, después tienes, tienes eh, los cuchos, eh, para sacar los cuchos, tienes las hierbas, tienes mucho, mucho que hacer, a veces me entiendes, no tienes un momento libre.
Czasem całą noc nie śpię. Na przykład kiedy cieli się krowa, wyrzucić gnój z obory, zadbać o świeże siano. Wiele rzeczy jest do zrobienia. Nie mam wolnego czasu, w końcu to moja własna firma. Muszę wszystkiego sam dopilnować.
Y claro, la empresa es mía y tengo que seguir trabajando y mirando por ella.
Antonio chce przekazać swoje gospodarstwo jednemu z synów, dlatego daje z siebie wszystko. Zawód rolnika to jego pasja. Innej pracy nie może sobie wyobrazić. Wielu rolników w Hiszpanii pracuje aż do późnego wieku. Niektórzy przypłacili to swym życiem. Praca rolnika, szczególnie przy dużych, nowoczesnych maszynach, jest niebezpieczna. W jednym tygodniu zginęło kiedyś w wypadku przy pracy aż czterech rolników. Wszyscy byli rencistami. O złą sytuację w rolnictwie obwinia się kryzys gospodarczy, ale nie tylko on jest winien.
De España era un boom de crecimiento de trabajo poco cualificado.
Słynny hiszpański boom gospodarczy doprowadził do obniżenia zarobków.
O sea, los que entraban en los años finales de los noventa y en los años dos mil al empleo y a cotizar eran mucho trabajador de la construcción con un nivel salarial relativamente bajo porque eran poco cualificados.
Ci, którzy pod koniec lat dziewięćdziesiątych pracowali i płacili składki do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, byli w większości wypadków nisko opłacanymi pracownikami w sektorze budowlanym. W końcu państwo zaczęło reagować na sytuację hiszpańskich rolników. Chce wspierać pracujących emerytów. Jeśli zrezygnują z połowy świadczenia, mają prawo dorabiać. Plantator słoneczników z Kastylii zastanawia się nad tym rozwiązaniem. Może ta nowa rządowa propozycja jest bardziej opłacalna? Mógłby całkiem legalnie pracować jako emeryt.
Y eso es una salida, que yo, por ejemplo, entiendo perfectamente.
Może to rzeczywiście jest jakieś rozwiązanie? Wielu Hiszpanów w podeszłym wieku nadal pracuje zawodowo. W kraju jest sześć milionów bezrobotnych. Praca jest tu więc przywilejem i kto ją ma, niechętnie z niej rezygnuje.